Projekt prezydencki tak naprawdę jest nakładka poprawek, które wcześniej Prawo i Sprawiedliwość składały na komisji, bo to są poprawki posła Horały. Więc to jest, można powiedzieć, że taką podstawą jest teraz projekt rządowy, a ten projekt prezydencki to jest nakładka, zmiana poszczególnych elementów. Chociażby tym elementem, który uważam, że jest zły, to jest zmiana, podwyższenie tej prędkości pociągów, ponieważ nie ma polskiej firmy, która jest w stanie dostarczyć pociąg, który będzie operował przy tej prędkości. Za to przy tej niższej 250 km na godzinę jest i
Która też nie ma. Też nie ma, panie pośle. W tym jest problem.
trzymajmy się tego, żeby te pieniądze zostały w Polsce, bo to jest najważniejsze. To jak najwięcej podwykonawców, wykonawców było polskich, nie że oddajemy obsługę bagażową firmie holenderskiej. To jest akurat złe. Więc i na to trzeba zwrócić uwagę i myślę, że przy pracach w Komisji Infrastruktury będziemy to uwzględniać i będzie to kluczowy czynnik. Jak ta ustawa wyjdzie po pracach z komisji, no to może być zupełnie inny twór, także może być na drugim czytaniu już będziemy mieli coś zupełnie innego i potem ostatecznie do prezydenta dojdzie projekt, który niewiele będzie różnił się od tego, co jest przedstawione w projekcie rządowym.